Nadchodzący tydzień zapowiada się słonecznie z temperaturą od 11 do 18 stopni. Noce jednak chłodne z możliwymi przymrozkami. Jest piątek, 4 października, Katarzyna Krupińska, zaczynamy Info Tygodnik. 27 września na skwerze Żołnierzy Wyklętych w Malborku złożono kwiaty pod pomnikiem AK w celu upamiętnienia 74. rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. W miniony piątek odbył się piąty jubileuszowy festiwal piosenki obcojęzycznej Eurosong. Nasza kamera zarejestrowała przesłuchania oraz sobotni koncert galowy, na którym obecny był patron imprezy Jarosław Wałęsa. 11 września bieżącego roku kapituła Złotej Odznaki Krajowej Izby Gospodarki Odpadami przyznała Malborskiemu Zakładowi Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej złotą odznakę KIGO. W piśmie z gratulacjami prezes KIGO napisał, że w opinii kapituły ZGKiM w Malborku to wzorowe przedsiębiorstwo gospodarki odpadami, które od lat należy do ścisłej czołówki polskich firm komunalnych. Już wkrótce mieszkańcy Nowej Wsi Malborskiej zadecydują, czy są za zmianą nazwy miejscowości na Nowa Wieś.
Prawda jest taka, że wkradł się mały nieporządek, który my zamierzamy wyprostować. Ten nieporządek już trwa od kilku właściwie nastu lat. Tu ogólną przyczyną tego jest fakt, że zwyczajowo przyjęta nazwa Nowa Wieś została wprowadzona do gminy i tak zostają wydane dowody osobiste.
29 września odbył się maraton rowerowy Żuławy w koło 2013. Na rowerzystów czekały malownicze i niezwykle atrakcyjne tereny widziane z poziomu rowerowego siodełka. Trasa przebiegała przez wiele miast i miasteczek, wzdłuż Wisły, pośród wiatraków, a także zamków, bowiem kolarze mijali m.in. także Sztum, Malbork i Nowy Staw. W niedzielę mieszkańcy Malborka wyruszyli w pierwszy rajd połączony z lekcją historii. Kondycję uczestników sprawdziła Beata Lipecka, pomysłodawczyni akcji, a informacje historyczne na temat miasta przekazywały przewodniczki z Malborskiego Zamku. 1 października w Zespole Szkół nr 2 w Malborku spotkaliśmy się z gimnazjalistami na warsztatach dziennikarskich. Uczestnicy usłyszeli, jak powstała regionalna telewizja internetowa, a także w praktyce sprawdzili, jak wygląda praca reportera. W miniony wtorek w Nowostawskiej Galerii Żuławskiej odbył się koncert Barbary Brody-Malon, która wraz z zespołem zaprezentowała liryczny pojedynek ikon polskiej muzyki Marka Grechuty i Anny German. 2 października żacy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Malborku uroczyście rozpoczęli rok akademicki. Tak samo rozpoczęto naukę w Sztumie. O sporcie opowie Państwu Agata Andrzejczak.
Sport zaczniemy od piłki nożnej. W ubiegły weekend rozegrana została 10. kolejka czwartej ligi. Pomezania Malbork na wyjeździe w dobrym stylu pokonała w Pelplinie tamtejszą Wieżycę 4-0, natomiast Olimpia Sztum u siebie poległa z Gryfem Słupsk 0-2. W dziewiątej kolejce piątej ligi Grom Nowy Staw zakończył serię wygranych, remisując u siebie 3-3 z Relaksem Ryjewo. Delta Miłoradz przegrała po raz kolejny, tym razem w Chojnicach z Chojniczanką 2, 0-4. Błękitni Stare Pole szybko zapomnieli o wysokiej porażce w Lipuszu i w ubiegłą sobotę wygrali u siebie 2-0 z Borowiakiem Czersk. Pora na piłkę ręczną. W ubiegłą sobotę w hali gimnazjum nr 3 w Malborku w ramach trzeciej kolejki pierwszej ligi piłki ręcznej SPR Polski Cukier Pomezania Malbork podejmował u siebie AZS UKW Bydgoszcz. Po jednostronnym widowisku Malborczycy zwyciężyli dwukrotnie większą liczbą punktów 48-24. Na koniec siatkówka. Niedobrze zakończyła się inauguracja sezonu 2013-2014 drugiej ligi dla Orła Malbork. Malborskie siatkarki poległy bowiem po nierównej grze 1-3 z KS Pałac Bydgoszcz. To już wszystko. Dla Infotygodnika Agata Andrzejczak.
Już jutro pierwsza w Malborku gala boksu zawodowego. W sali gimnazjum nr 3 w Malborku zmierzą się jedni z najlepszych zawodników Pomorza. Wśród nich reprezentant Malborka Mateusz Kaniecki. Kwidzyńskie Centrum Kultury zaprasza na wydarzenie kulturalne, które odbędzie się już 11 października o godzinie 18 w Teatrze Miejskim w Kwidzynie, gdzie wystąpi grupa z Wrocławskiego Teatru Komedia ze sztuką pod tytułem Edukacja Rity. Bilety w cenie 55 zł. To już wszystko dla Infotygodnika. Zapraszam do oglądania naszej strony internetowej, gdzie znajdziecie Państwo pełne wersje wcześniej wspomnianych materiałów.